Hejka, tutaj Patu Unicorn, czyli wasz jednorożec od Funko Popów. I dzisiaj zapraszam was na unboxing paczuszki z Funko Europe. Zgubiłam gdzieś nożyk, więc muszę sobie poradzić z tym. Jakiś czas temu na Funko była w ogóle wyprzedaż i to taka naprawdę gruba, więc nie mogłam się powstrzymać i no musiałam zrobić chociaż małe zamówienie. Dwóch rzeczy wam nie pokażę, bo będą to dodatki do prezentów świątecznych już, ale zaraz obejrzymy sobie resztę. Okej, zaczynajmy. Co tam jest w środku? Ja nawet nie jestem pewna, czy pamiętam wszystko, co zamówiłam. <laughs> Bo to było chyba z dwa tygodnie temu, albo i lepiej. Okej. Zaczniemy od koszulki z taką mini figureczką i to zamówiłam dla młodego, bo bardzo chciał mieć figurkę w ogóle Sonika, więc idealnie się złożyło, bo to jest koszulka dziecięca. Nie wiem tylko, czy damy radę to otworzyć tak bez większego uszkadzania. E, zaraz zobaczę, może nożykiem się to uda, bo to jest zaklejone i nie chciałabym tego rozwalać, bo jednak, no, ma to być dla młodego. Ale pięknie zeszło, więc myślę, że obejrzymy sobie tą koszulkę. O nie. Nie mogę otworzyć. Ej, dobra, wiecie co? Odkleiłam górę, a dół nie był zaklejony. Jakiś słaby ten klej, już nie chce się przykleić teraz. To ja to po prostu zdejmę. E, dobra, to otworzymy jednak od dołu. No i tutaj jest taka e, mała figureczka. To jest figurka, prawda? To nie jest breloczek, tak. To jest e, mała figureczka, ale ona jest właśnie wielkości e, tych breloczków funkowych. Urocza. I w środku jest jeszcze koszulka. Nie wiem, czy ona nie będzie za duża. Wygląda na taką sporą. Tak, jest spora. Mega fajna. Myślę, że młody się ucieszy. Dobra, później to ładnie spakuję. To lecimy dalej. Teraz będzie koszulka dla mnie. O, bo ym, przecież ja wcale nie mam dużo koszulek od Funko. Tylko jakieś pewnie trzydzieści.
I jest to koszulka z Deadpoolem. Ała! Metka przywaliła mi w nos. <laughs> Proszę bardzo. Deadpool, czarodziej, jest świetna, bo to jest jeszcze w Blacklighcie. I ona kosztowała chyba jakieś, nie wiem, kilkanaście złotych? Nie, nie pamiętam, ale naprawdę była mega tania. Yy, więc bardzo się z niej cieszę. <laughs> Jest świetna. Patrzcie na to, no te grafiki na koszulkach Funko są naprawdę bardzo ładne i są bardzo dobre jakościowo, bo ja noszę te, te koszulki już od kilku lat i piorę je dość często i naprawdę no niektóre może już trochę są takie sprane, tak, ale ten nadruk dalej jest ładny, więc no są super. <laughs> Okej, to jest rzecz, której wam nie pokażę, bo będzie to dodatek do prezentu właśnie. O, i tu jest drugi. Więc jeszcze trzy rzeczy. Nie mogłam się oprzeć i wzięłam breloczek z Cosmo. O, jakie cute! Totalny słodziak. W ogóle bardzo lubię Cosmo, jest super. E, już jakiś czas zbierałam się w ogóle, żeby też kupić tą karciankę z, od Funko. E, no a że teraz były właśnie super wyprzedaże, to stwierdziłam, że wezmę taką ze Star Warsów, z Mandalorianina. E, totalnie nie wiem, na czym ta gra polega. Nie wiem zupełnie, o co w niej chodzi, ale myślę, że jest dość prosta, bo tak wygląda. No i patrzcie, jest mała figurka Grogu. A! Cudowne. Otworzymy to sobie na koniec. Czyli w sumie zaraz, bo mam do pokazania jeszcze jedną rzecz. A ostatnią rzeczą są puzzle z Funko z Alicji w Krainie Czarów. I one też są cudowne i puzzle to jest kolejna rzecz, którą od Funko bardzo chciałam. Są to moje pierwsze. No nie mogłam odpuścić puzli z Alicji, nie?
Tak to wygląda. Nie wiem, czy je kiedykolwiek złożę, bo mogę nie mieć czasu albo może mi się nie chcieć. Ale wystarczy mi to, że je mam i będą stać w pudełku. <laughs> Serio. Nie, no myślę, że raz podejmę się złożenia ich, bo to jest pięćset elementów, więc jeszcze nie jakoś mega dużo. A obrazek jest naprawdę ładny. Kiedyś planuję sobie zrobić półeczkę alicjową, więc może wtedy na przykład gdzieś ten obrazek bym sobie mogła powiesić. E, tak. Nie no, super są. <laughs> Dobra, otwórzmy sobie te karty. I one też są zaklejone, więc zaraz ładnie to przetnę. Albo znowu tak odkleję ładnie. No pięknie. Uwolnijmy Grogu. Pewnie już długo siedzi w tym pudełeczku. Okej. Ojejku, on ma taką mini podstaweczkę. Patrzcie na niego. O rany. Jaki on jest uroczy. Czekajcie, jeszcze pokażę wam tył. Nie no. No słodziak. Kocham go. Dobra, i tutaj mamy instrukcję, która jest po jakiemu? Nie wiem. Nie wiem po jakiemu. Bo to chyba było po hiszpańsku. No jakby te karty też były w różnych wersjach i miały na przykład wersję, nie wiem, angielską, francuską i te francuskie, hiszpańskie często były chyba tańsze albo właśnie odwrotnie. Nie pamiętam, ale wzięłam najtańszą wersję. Um, ale dobra, jest po angielsku instrukcja, więc dam radę. Znaczy nie w tej chwili, wiecie, ja muszę się wspomóc translatorem i tak dalej. Ale jak już ogarnę, jak to działa, to może nagram filmik i nie wiem, zagramy sobie, czy coś takiego. A na razie otworzymy karty i zobaczymy, jak one wyglądają. No, otworzymy. Kiedyś może otworzymy.
O, poszła. Bo one są mega ładne. W sensie mają bardzo ładne e, tutaj właśnie postaci figurkowe. Proszę, tutaj mamy Grogu. Nie no, super. Fajnie to wygląda. Czekajcie, może zrobimy tak. Aha, to są jakieś też, nie wiem, takie karty. No i tak to wygląda. Więc ogarnę, jak się w to gra, bo nie mam pojęcia. No ale jest to kolejny gadżet od Funko, więc fajnie. Lubię zbierać gadżety od Funko. <laughs> Możemy też sobie otworzyć puzzle w sumie i zobaczyć, jak one wyglądają. Chociaż to po prostu puzzle i raczej nie ma w nich nic wyjątkowego. Ale przekonajmy się. Uuu, milusie. Tak, no ym, poza puzzlami w woreczku nie ma tu nic więcej, szkoda. Nie wiem w sumie, na co liczyłam. Naprawdę nie wiem. Może na jakąś karteczkę ze wzorem jeszcze, czy coś. Myślę, że się ich podejmę i może nawet je ułożę. <laughs> Może zrobimy sobie jakiegoś live'a na TikToku z układania puzli po prostu. W sumie nie widywałam live'ów z układaniem puzli na TikToku. Może to dobry pomysł. No ale są mega ładne. No dobra, i e, tych dwóch rzeczy, jak mówiłam, już wam nie pokażę, bo e, będą to dodatki do prezentów świątecznych, więc tak naprawdę to koniec. E, mieliśmy tutaj tą koszuleczkę i e, Pocket Popa z, z Soniciem. Chciałam <laughs> powiedzieć z Flashem. Z Soniciem. Koszuleczkę z Deadpoolem, czarodziejem, która jest super ekstra. Mały breloczek z Cosmo. Karty. No i puzzle. Dajcie znać, która rzecz podoba wam się z nich najbardziej i czy wy też zrobiliście zakupy na tej wielkiej wyprzedaży. <laughs> Jestem bardzo ciekawa.